Nabiegałem, to jest niemożliwe aż. O, dotarłem do domku. Tylko coś, coś tu jest nie tak, co tu się stało.
Synek?
Tato?
Synek?
Co ty tu robisz?
Szedłem spod mostu.
Serio? A czemu cię mama wywaliła, bo jestem jeszcze młody i tego nie wiem.
Mama mnie wywaliła.
Czemu?
Chuj wie.
Aha, dobra. Bardzo fajnie.
Dobra, idziemy.
A co tu? Ej, wiesz co? Mama zginęła.
Co?
Twoja żona zginęła. Jakiś bandyta ją zabił. Wiesz o tym w ogóle? Dopiero jak ci powiedziałem.
O Boże! Co tutaj się stało?
Jezu, co tu się stało? <laughs> Co tu się stało, gość? Czemu tu są okna zabarykadowane?
Co to jest?
Co się z tą lodówką stanęło? <laughs> O Jezu.
Nie śmiej się, synku, nie śmiej, bo ja tutaj rachunki płaciłem.
Dobra, sorry. Dobra, sorry. Ej, jak tam wejść?
A w sumie dobrze, że ta próchwa zginęła. Przynajmniej rach... Przynajmniej... Przy, przynajmniej alimentów za ciebie nie będę płacił.
Serio? Nieważne. Ale patrz, co tu się odwala. Lampka żyje. Jednak nie.
Jak to przejść?
Nie wiem, zablokowałem się. O jest, zobacz.
Boże!
Odblokowałeś to. A jednak nie.
O wow! Ale ze mnie gangster!
<laughs> To prawda. Dobra, więc tak, co robimy?
O Boże! To jest kibel? A wy mieliście na dworze kibel?
No. Bomba! Uciekaj!
O,
A! Wybuchła. Czemu płaczesz, tato? A! Wstawaj szybko, bo zginiesz. Nie płacz, tato. No bo nie mamy nigdzie niczego. Traktor nawet zniknął. Co to jest? To, to było nieważne. Ktoś w ciebie strzela? Masz depresję? Zabiję cię. Teraz tak, co tu się w tym domu stało? Musiałem tatę zabić. Kto to jest?
Co to jest za dom? Gdzie jest Marek?
Ej, kim ty jesteś?
Jestem kolegą od Marka.
Kto to Marek? Kto to Marek?
A jak się nazywasz?
V H Skład. Na niku mam.
Twój tata! Twój tata to jest Marek! Twój tata to jest Marek!
A, sorry, nie wiedziałem. Zabiłem go.
Świecę ci latarką w oczy, żebyś oślepiał. I ci od, odwalę głowę.
Nie, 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 proszę, jestem jedyny, jestem jedyny. Zostaw mnie, zostaw mnie, pomogę ci odbudować.
Czekaj.
Pomogę ci coś odbudować.
Czekaj. No.
Pomogę ci w tym wszystkim.
W, w jakim sensie jesteś jedyny?
Jedyny zostałem z twojej rodziny. Kolegą od taty, ale to nieważne.
Aha.
Pomogę ci wszystkim. Będę z tobą chodził gdzie chcesz, bylebyś nie stracił się.
Okej.
Dobra, co robimy?
Strzelamy ci w oko?
Nie, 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 nie.
Nożem?
Nie.
No dobra.
Musimy uratować świat. To się ten...
Jak to? Przecież tych potworów jest milion, ty nie rozumiesz?
O, o ty małpo!
Dostałeś z liścia.
O ty.
Już nie żyjesz prawie.
O ty.
O.
O, o ty.
A!
Ja ci chcę tylko pomóc, a ty mi tak robisz. Ja z tatą wracałem z...
Twoim tatą czy moim?
Ja, ja z... Ja z... Ja z... Ja z twoim tatą wracałem.
Jak to? Czemu się tak szybko noc zrobiła?
Wiesz skąd, wra... Wiesz skąd wracałem?
Skąd?
Z Menelowic.
Aha, dobra.
Bo, bo twój tata wyszedł spod, spod mostu ze mną. My spaliśmy spod mostem.
Co to? A w czym spaliście? W ubraniach?
Tak, te ubrania, co widzisz na moim ciele. One są... Chuj wie skąd, ale są. Znalazłem je na śmietniku.
Wchodzę na dach. Nigdy nie wiedziałem, co jest na strychu i się nie dowiem.
Synu,
Jaki synu?
teraz, teraz to się wydało. Twoja matka miała ze mną romans i to ja jestem twoim ojcem.
Serio?
Marek to był chłopak od twojej mamy. Ja tej starej próchwy nienawidzę.
Serio?
Tak.
A wiesz, że jej chłopak to samo powiedział? Że nie będzie musiał płacić za nią alimentów.
Ale ja do ciebie nie płaciłem, bo ja nie wyszłem spod mostu. Bo ja, bo ja, bo ja, bo ja...
Przywalić ci w mordę i cię zabić?
Nie, nie, bo ja przyjechałem z Ameryki.
Co? A to mówiłeś, że pod mostem byłeś. To te...
No bo cię okłamałem, przepraszam, synu, jak mogłem to zrobić? Synu, przepraszam.
Wybaczę ci.
No.
Piona.
<laughs> Ała, ale nie w twarz. Tak się nie robi, piony.
Przepraszam, ale trochę narąbany jest.
Teraz te, też ci tak zrobię.
Nie! Ała! Krew leci z nosa.
Czekaj, zatamuję ci.
Nie, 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 tam mój mini.
Muszę.
Aha, bandaż. A myślałem, że chcesz mi...
Tamuję. Proszę. Zro- za uratowałem cię.
Dziękuję, synu.
Pomoczę ten, ten bandaż w wodzie i ci na rękę dam. Bo tu masz jakiś tatuaż, a ty nie możesz mieć tatuażu.
No bo ja kiedyś byłem w gangu słodziaków.
Aha. Ile lat temu?
Pięć lat temu.
I co, faj- fajnie było? Z kim tam byłeś?
Z twoją mamą.
Ale giat.
Bo ty jeszcze wtedy nie...
Że co?
Że ja? A.
Eee, ja nic nie mówiłem.
A, to nie ty. To ten kibel od Shreka. Ja go widziałem pięć razy. Dzięki. Ała.
Gdzie on jest?
Co się z nim stało?
Nie wiem.
Mój kibel. Gdzie on jest? Co ty masz za bronię? Co ty masz? Mój syn jest bandytą!
Chyba ty. Patrz, jaki mam jasny ekran, bratu, tacie. To znaczy co? Ta, tato, patrz, jaki mam jasny ekran na telefonie.
Wow.
Pierwszy raz taki mam. <laughs>
Wow.
A mam jakiś wampirowy.
A wiesz co ja mam?
Co?
Wiesz co ja mam? Mi twój, twój przyszywany tata, ten co się niby ruchał, niby nie ruchał z twoją matką.
Co?
Wiesz co on mi dał?
Co?
On powiedział, że on zabił twoją matkę. On! I dał mi to. To jest krew od twojej matki, a mojej żony.
To serio był on?
<laughs> Muszę tą krew zlizać. Tak, to był on.
Do, ej, musimy gdzieś iść, chodź. Musimy znaleźć jakieś miejsce.
Synu, ja nie umiem tak biec.
A ja umiem. Gdzie my dotarliśmy do jakiegoś lasu? Tato, gdzie jesteś? Gdzie tu? Zgubiłem cię.
W dobrą stronę w ogóle poszłem.
Chyba tak, bo cię słyszę. Tutaj chodź!
Ja ciebie nie widzę. A, widzę.
<laughs> Chodź.
Widzę!
Światło na ciebie świeci. Szybko. Chodź tu. <laughs> Ty głupi jesteś.
Co?
Jajco.
Nie umiem tutaj wejść.
<laughs> O kurde. Teraz ja spe- Dobra, chodź. Ale dziwne drzewo na środku ulicy. Ej, dokąd to prowadzi?
Będę, będę mógł sobie potem wywalić wodę.
Cio?
Tak.
Ale masz, ale biały jesteś. <laughs> Wygląda mnie. Chodź szybko.
Kurde.
Gdzie do lasu idziesz?
Ja myślałem, że tam spotkam wilki.
Po co ci? <laughs>
Do jedzenia.
Serio? Ale wilków się nie je.
Ja.
Od kiedy? No chodź!
A myślisz, że ja taki młody jestem?
Szybciej! No, masz y, dwa lata, a ja mam ze, a ja mam miesiąc.
Że ja mam...
Czyli mam dziesięć lat.
Ja mam siedemdziesiąt dwa lata!
A ty masz trzysta lat. Co to za baza jest dziwna. Zostajemy tu?
Zostajemy, bo jest tak zimno.
Tu będziemy spać.
Łóżko.
Idziemy spać. Dobranoc, tato.